Dziewczyny, jarmark świąteczny w Katowicach.
Ej, ale patrzcie, jak pięknie.
W Krakowie się najedliśmy, ale w Katowicach się dopchamy.
Ja w ogóle się nie dopiam, to było po prostu rozgrzewka.
O!
Warto za zacząć od oscypka i porównać.
No to prosimy dwa takie, jeden z żurawinką.
O, zwykłego.
Koleżanka zapłaci, dzięki.
Mój bardzo mi smakuje.
Dla mnie jest on lepszy niż w Krakowie. Do pieca.
Mi tamten bardziej smakował.
Dobra, idziemy dalej, chodźcie. Grzane wino?
Ja dziękuję, ale mamy koleżankę, która jest bardzo chętna. Wypiję.
Juleczka.
Jakaś koleżanka zapłaci?
Poprosilibyśmy jedno grzane winko.
Dzień dobry.
Dziękujemy. No to dziękujemy.
To i się udało.
Tak, tutaj koleżanka moja zapłaci. Ines ma jeszcze jak coś.
Dziękuję.
Dziękujemy. Maciek, a ty nie chcesz grzanego wina?
E, dziękuję, Mikołaj. Mogę do ciebie mówić Mikołaj?
Tak, pewnie Maciek operator.
Cześć Mikołaj, cześć.
No i proszę bardzo, pijani w pracy. Nie.
Ja to nie jest wino z rumem, bo jest tak mocne. Albo, albo...
Chodźmy dalej, tam chodźmy. Maciek, lubisz kurtosze?
To się, to się mówi kurtosz, kartosz czy...
To jest kołacz.
W Lublinie mówi się
Kartofel.
A, to jest kołacz.
kułacz, kołacz.
Zobaczcie, jak te kurtosze się tutaj kręcą.
Co?
Maciek, operator dzisiaj płaci.
Poprosilibyśmy jednego waniliowego, cynamonowego. Cynamonowy, dobra.
Manowy.
I nasz kolega tu zapłaci. Dzięki, Maciek.
Mam z tym luz.
Dobra, waniliowy. Mogę go...
Ej, jest przepyszny.
Patrzcie, to jest takie kółko.
Jest serio idealny. Jest perfekt, bo jest mega mięciutki, cieplutki, świeżutki.
A z zewnątrz i skorupki jest przepyszne.
Mm.
To jest moje ulubione.
Przerwałaś mi.
Przerwałaś Ines.
Miałaś przecinek, ja zrobiłam wtrącenie.
No dobrze, słucham, Ines.
Już nic.
Jest coś takiego jak langosze. Ja nie wiem, co to jest do końca, ale idziemy to przetestować.
Zamówiłam langosz tradycyjny za trzydzieści złotych.
Ale co to jest langosz w ogóle?
Ale to jest... To taka pizzerinka tylko na drożdżach.
O.
Turbo czosnkowa, także potem ciężko jest egzystować.
Ciężko będzie te... Dlatego ja sobie odpuszczę dzisiaj widzowie, ale przetestuję Bagi i Madzia, bo potem będą mogli ze sobą rozmawiać w dwójkę.
Tak. Widzowie, mamy naszego langosza,
Czujecie to?
Troszeczkę na bok.
ale to daje czochem.
To jest to, co mówiłem właśnie.
Ale...
Jeżeli wszyscy zjemy tego langosza, to nie będzie wiadomo, od kogo capi.
Ej, ale to nie z tej strony. To nie ma sensu, to tak jakby się jadła pizzę od brzegu.
No...
Już, zwijaj, jedz.
Maciek, nie. Spróbuj mi beknąć tam z tyłu, to zobaczysz, co ci zrobię. No nie z tej strony,
Ale to też, o, nie, nie można z tej strony.
Ej, no nie, no.
Madzia.
Tłuste, czosnkowe, za tłuste.
Dobre?
Za tłuste, dlatego nie lubię langosza, bo jest dla mnie jak taki płynący ten, no.
Pierwsze dwa gryzy myślę, że są super. Jakbym zjadł to całe, to bym się nie mógł ruszać chyba.
Magda mówi tak. No nie, ja bym się zrzygała.
Poczujcie to. W kuchni? Do, o kurwa.